False prophets proclaim that the end is nigh and that humanity is not worth existence. This is a trap laid to ensnare the living, a lie of the weak.
Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A czeka nas mecz, na który wszyscy czekali. Obejrzymy dziś finały mistrzostw. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibic...
Uwolnił się spod krycia, okazja! Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Profesor Cannavaro bez trudu przejmuje to zagranie. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Szansa na remis. On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Centra w pole karne. Ale czy Neymar to wykorzysta? Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska.
Na 11 metr z rogu. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Uwaga, za chwilę może być remis. To jeszcze nie koniec. Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska. Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Widzowie domagają się strzału. Teraz Wissam Ben Yedder. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał. Nie zmusił bramkarza do wysiłku.
No i znowu są przy piłce. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Z rożnego w okolice jedenastki. Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja. Brawo!
Bez wątpienia, było przewinienie. Będzie rzut wolny. Andy Robertson. Ismaila Sarr. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Naciskali go i wymusili błąd. Wyszedł z piłką poza pole gry. Ronaldo. No, ależ teraz sztuczka. Będzie zatem rzut rożny. W okolice jedenastki teraz rzuca. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Czy będą zaraz prowadzić? Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę.
Cristiano Ronaldo. No i po ataku, dobra interwencja. Wspaniały popis umiejętności. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Goal for the Wolves, number 6, Phil Foden.
A zatem mamy wynik 2-1. Szansa na remis. No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleju.
Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? Wrzuca piłkę przed bramkę. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. Prawie, prawie. Dobry strzał głową po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Teraz Neymar. Mija go sprytnym zwodem. Ależ interwencja w polu karnym. Piłka przekroczyła linię boczną. Out.
Jak widać po statystykach, drużyna gości niezbyt często jest przy piłce, ale wszyscy znamy stare porzekadło, że liczy się nie styl, lecz to, co w sieci. Może mieli dotąd piłkę rzadziej przy nodze, ale pojawiało się wtedy zagrożenie pod bramką rywali, a to znajduje przełożenie na korzystny dla nich wynik.
Tracą piłkę. Próbuje teraz szczęścia. Nie tym razem. Świetna interwencja.
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. I gol! Wyrównująca bramka. No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów. Po wyrównującym golu mamy 2-2. Mija teraz bez kłopotu. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Tracą teraz piłkę. Czy wyjdą na prowadzenie? Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie w linii strzału, a i strzał był niezbyt przekonujący, tak po prawdzie.
Słyszymy gwizdek.
Jacku, zgodzisz się ze mną, jeśli powiem, że Neymar gra dzisiaj zacnie. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne 3 kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie. Groźnie było. Dobra interwencja. I od razu go cisną. Gheorghe Hagi. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Uwaga, wychodzi sam na sam. Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki. Na tablicy wyników mamy 3-2. Royals konstruują akcję ofensywną. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Wciąż prowadzi piłkę. To może być wyrównanie. Stuprocentowa okazja! Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Bramka! Chociaż zaraz, chwileczkę. Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
No nie, takimi interwencjami to piłki się nie odbierze. I mamy remis! A to oznacza, że mecz zrobi się jeszcze ciekawszy. Choć przecież i tak już było nieźle. Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć.
Bernardo Silva z piłką teraz. Patson Daka. Adresatem podania teraz Sterling. Przewidział teraz sytuację obrońca, odebrał mu piłkę, a pachniało tu golem. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ładna piłka w uliczkę. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Okazja na prowadzenie. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami. Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców.
Is
Udaremnił tę szansę, świetnie się tutaj zachował.
Please can you come to reception? Your wife is waiting for you. Thank you.
Sterling za linię obrony. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. Piłka do Bernardo Silvy. I strata. Fatalne zagranie. I mamy podanie do Neymara. Neymar zbiega w środkową strefę. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Dobre teraz wrzucenie z flanki. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Strata Lorenzo Insigne.
Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Teraz Neymar. Ależ technika teraz. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Neymar, szansa! Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania.
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Do Ronaldo, wymarzona okazja. Akcja wciąż trwa. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna strata piłki. O, taką interwencję to ja rozumiem. Skutecznie i czysto. Ben Yedder w posiadaniu piłki. Nie ma dużo miejsca. Szuka szansy. Tak jest! Jeszcze jedna bramka. Już 3 gole przewagi. W ten sposób pieczętują zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Sędzia odgwizduje teraz spalonego. Prawie idealne było to podanie, Jacku. Prawie.
Tak, mogło być groźnie. Bardzo dobra.
No i koniec meczu.